Dzisiaj w ramach moich ćwiczeń bieg. Nie byle jaki bieg, bo dzisiaj bieg w, w lekkim oporządzeniu, jak widzicie, taktyczny, kabura udowa, e, troszkę elementów wyposażenia, jak kabury, nerka, lekki plecak Rider dwudziestolitrowy, do tego kask ochronny, broń osobista, z którą będziemy biegać i dodatkowo oczywiście dla utrudnienia dla testów, bo pierwszy raz będę testował tą maskę, maska pełnotwarzowa, bieg w masce przeciwgazowej nie należy do zbyt przyjemnych. Zobaczmy, jak się sprawdza właśnie taka maska podczas biegu, czy będzie parować mi szkło, czy oddychanie będzie w miarę, ale to w ramach właśnie szkolenia z czarnej taktyki. Niestety do biegu w masce przeciwgazowej muszę zdjąć okulary, nie da się biegać w okularach i w masce przeciwgazowej. To są właśnie takie ograniczenia osób, które mają słaby wzrok. Albo zainwestować właśnie w szkiełka kontaktowe, albo po prostu męczyć się w okularach. Fu, ale buchnęło. Zakładamy maskę i potem sprawdzamy jej szczelność. Oczywiście trzeba ją dopasować. Do tego leciutki kask. I ruszamy.